Dziś przeprowadzę wywiad z moim kolegą z klasy, który jest wolontariuszem.
Nazywam się Artiom Kuznecov. Mam piętnaście lat. Urodziłem się na Litwie, od dziewięciu lat mieszkam w Polsce. Jestem uczniem drugiej klasy gimnazjum.
Kiedy rozpoczęła się Twoja przygoda z wolontariatem?
Wolontariuszem zostałem w czwartej klasie szkoły podstawowej, do czego zachęciła mnie pani zajmująca się wolontariatem, pani Najman. Od tamtego czasu jestem wolontariuszem Caritasu, na czym polega to, że biorę udział w zbiórkach różnych i kwestach. Od lipca tamtego roku jestem stałym wolontariuszem w Domu Pomocy Społecznej.
Jak wygląda Twoja praca jako wolontariusz?
Jako wolontariusz szkoły i Caritasu biorę udział w różnych zbiórkach. Ostatnio brałem udział w przedsięwzięciu zorganizowanym przez naszą szkołę w pieczeniu babeczek i zbieraniu pieniędzy. Brałem udział w Polach Nadziei i zbierałem rzeczy dla Domu Samotnej Matki. Jako wolontariusz D P S-u opiekuję się starszymi osobami, karmię je, rozmawiamy, czytamy, rozwiązujemy krzyżówki.
A co Ci daje udział w wolontariacie?
Wolontariat to jest dla mnie przede wszystkim radość i satysfakcja, że mogę pomóc komuś i on się z tego cieszy. A też jest to dla mnie duże doświadczenie i wiedza, którą zdobywam poprzez rozmowę z tymi osobami.
Dziękuję.